Brzechwa, pan Kleks, rozdział szósty. Moja wielka przygoda. Zawsze wydawało mi się, że latanie jest rzeczą całkiem łatwą i że wystarczy tylko unieść się w powietrzu, a już można poszybować wzorem ptaków aż pod samo niebo. Tymczasem jednak przypuszczenia moje zawiodły mnie zupełnie. Gdy idąc w ślad Pana Kleksa, nabrałem w płuca pewną ilość powietrza i poczułem wewnątrz niezwykłą lekkość, zrozumiałem, że już gotów jestem do lotu. Wydołem więc policzki i począłem natychmiast unosić się w górę. Ujrzałem przed sobą akademię Pana Kleksa, która oddalała się ode mnie z wielką szybkością. Park malał i jakby uciekał w dół. Koledzy poczęli gwałtownie się zmniejszać. Gdy tak zupełnie pomimo woli wznosiłem się coraz wyżej, ogarnęło mnie uczucie lęku i postanowiłem jak najszybciej lądować. Okazało się jednak, że nie mam najmniejszego pojęcia o kierowaniu sobą w powietrzu. Próbowałem wykonywać rękami i nogami rozmaite ruchy, usiłowałem naśladować przylatujące w pobliżu ptaki, wstrzymywałem oddech, ale wszystko na próżno. Zawisłem w powietrzu jak balon i wiatr niósł mnie nie wiadomo dokąd. Zauważyłem, że przeleciałem już ponad murem Akademii Pana Kleksa. Spodziewałem się, że zobaczy teraz z góry wszystkie sąsiednie bajki, do których tyle razy przedostawałem się przez furtki w parku. Poza murem jednak nie dojrzałem zgoła nic prócz kilku zielonych pagórków, brzozowego gaju i obsypanych kwiatami łąk. Bajek nie było ani śladu, i mur, tak jak każdy inny mur najzwyczajniej, otaczał zabudowania Akademii. Po chwili jednak i ten widok zniknął mi z oczu i ujrzałem przed sobą miasto, w którym domy stały obok siebie jak pudełka od zapałek. Poprzez wąziutkie uliczki przebiegały maleńkie tramwaje, a ludzie, jak mrówki, snuli się we wszystkie strony. Moje pojawienie się nad miastem wywołało widoczne zainteresowanie. Na placach poczęły gromadzić się grupy przechodniów z zadartymi do góry głowami. Widziałem, jak niektórzy z nich wdrapywali się na supy i na dachy i przyglądali mi się przez długie lunety, a po chwili poczułem na sobie światło reflektorów. Tymczasem mój lot nie ustawał i w dalszym ciągu nie wiedziałem, w jaki sposób mam wrócić na Ziemię. Szybko zapada mrok, nagle się ochłodziło, i po chwili zacząłem dygotać z zimna i ze strachu. Wiedziałem, że nie mogę spodziewać się pomocy pana Kleksa, gdyż jego wszechwiedzące oko znajdowało się na księżycu, a na nikogo innego liczyć nie mogłem. Z nastaniem nocy ogarnęła mnie trwoga, nie dająca się opisać. Dookoła widziałem już tylko gwiazdy. Wreszcie, nie wiedząc kiedy i jak, wyczerpany lotem, płaczem i strachem, zapadłem w głęboki sen. Nagle obudziło mnie silne uderzenie w plecy. Otworzyłem oczy i ujrzałem przed sobą mur, o który widocznie uderzył mnie podmuch wiatru. Stałem wprawdzie na ziemi, ale ziemia ta była zupełnie przezroczysta i błękitna jak niebo. Ogromne złociste słońce widniało w dole, i promienie jego grzały niezwykle. Mur zbudowany był z niebieskiego matowego szkła. Postanowiłem zdobyć się na odwagę i posuwając się wzdłuż muru, odnaleźć jakieś wejście. Szedłem bardzo długo po przezroczystej ziemi, aż wreszcie, tak jak przewidywałem, natrafiłem na dużą bramę z matowych szyb. Po krótkim wahaniu zapukałem. Jedna z szyb odsunęła się i ujrzałem groźną głowę buldoga, który trzy razy warknął i szybko zasunął szybę. Niebawem jednak okno znów się otworzyło i tym razem zobaczyłem łeb białego pudla, który przyjaźnie wyszczerzył zęby, Mnasną językiem i zaszczekał, jak gdyby spotkał starego znajomego. Uśmiechnąłem się mimowoli i gwizdnąłem przez zęby. Miałem bowiem przed wielu laty ulubionego mopsa imieniem Rex, na którego zazwyczaj w ten sposób gwizdałem. Zdziwienie moje nie miało granic, gdy na ten gwizd odpowiedziało mi głośne szczekanie – Pudel został gwałtownie odepchnięty i w okienku ukazała się znajoma mordka mojego Reksa. Zdawało się, że na mój widok wyskoczy po prostu ze skóry. Nie mogłem się powstrzymać i z radości pocałowałem go w nos. On zaś polizał mnie tak czule, że aż mi serce mocniej zabiło. Rex! wołałem. Reks, to ty? Odpowiedział mi Rex długim, wesołym szczekaniem. Po chwili brama otworzyła się na oścież i oczom moim ukazał się niezwykły widok. Od bramy prowadziła szeroka ulica. Po obydwu jej stronach stały w szeregu psie budy, a raczej nieduże domki pobudowane z różnokolorowych cegiełek i kafli, o maleńkich ganeczkach i okrągłych okienkach, otoczone prześlicznymi ogródkami. Po ulicy snuły się psy i pieski najrozmaitszych ras i gatunków, wesoło poszczekując i merdając ogonami, a z okienek wyglądały różowe pyszczki puszystych rozbawionych szczeniaków. Rex łasił się do mnie bez przerwy, a ja również nie mogłem się nim dość nacieszyć. Różne inne psy z zaciekawieniem, ale przyjaźnie obwąchiwały mnie, a niektóre serdecznie lizały po twarzy i po rękach. Poczułem się dziwnie i nieswojo i było mi wstyd, że nie mogłem odpowiedzieć psom taką samą serdecznością. Nie rozumiałem ich i wyróżniałem się spośród nich w sposób zbyt rażący. Ulegając wtedy wewnętrznemu głosowi, zapragnąłem upodobnić się do otaczających mnie psów i począłem chodzić na czworakach, co przyszło mi bardzo łatwo i wypadło całkiem naturalnie. Chcąc naśladować psiom mowę, spróbowałem szczeknąć lub warknąć, ale z moich ust wydobywały się słowa, których dotąd zupełnie nie znałem. Takie same słowa rozlegały się dookoła i naraz doleciał mnie znajomy głos Reksa. Nie dziw się, Adasiu! Każdy, kto do nas zawita, zaczyna rozumieć naszą mowę i sam potrafi nią władać równie dobrze jak my. Czy się domyślasz, gdzie jesteś? Pojęcia nie mam, odrzekłem. się mój drogi, może mnie objaśnisz, a następnie zaznajomisz mnie ze swymi kolegami, bo czujesz się pomiędzy nimi cokolwiek obco. Niech cię to nie martwi. Przyzwyczaisz się szybko do nowego otoczenia. Trafiłeś po prostu do psiego raju. Wszystkie psy po śmierci dostają się tutaj, gdzie nie doznają żadnych trosk ani przykrości. Wasz ludzki raj mieści się o wiele, wiele wyżej. Nasz znajduje się na połowie drogi i bardzo wielu ludzi, udając się do ludzkiego raju, zawadza o nas. Psy bardzo kochają ludzi, wiesz o tym. Dlatego też przyjmujemy ich tutaj bardzo chętnie i gościnnie. A po pewnym czasie wyprawiamy w dalszą drogę. Czy ty się wybierasz do ludzkiego raju? Opowiedziałam Rexowi o mojej przygodzie: o tym, że wcale jeszcze nie umarłem i że moim szczerym zamiarem jest wrócić do akademii pana Kleksa. Od Rexa dowiedziałem się, że przed paru miesiącami wpadł pod koła samochodu, wskutek czego umarł i jako wierny pies dostał się do psiego raju. A teraz, rzekł Rex, pozwól, że ci przedstawię moich przyjaciół. Oto buldog Tom, który pilnuje naszej bramy. Służył niegdyś wiernie królowej angielskiej, dlatego też wszyscy niezmiernie go szanujemy. Ten pudel, którego poznałeś, ma na imię gluglu. Jest doskonale wytresowany i zabawia nas przeróżnymi sztuczkami. Na potwierdzenie słów Rexa, pudel gluglu fiknął w powietrzu pięć koziołków, a Rex ciągnął dalej. Ten szpic... ma. Na imię Azorek, a to Owczarek Kuba, a to Pekinczyk Ralf, a to Dobermanka Kora, a ten piękny hart to chluba naszego raju, ma na imię Jaszczur i na wszystkich wyścigach bierze pierwsze nagrody. Zresztą stopniowo poznasz się z pozostałymi psami, gdyż żyjemy tutaj w zgodzie i przyjaźni. Istotnie, przed upływem godziny zaznajomiłem się co najmniej z setką rozmaitych psów i czułem się wśród nich tak dobrze jak u siebie w domu, a może nawet jeszcze lepiej. Czarny mały ratlerek zbliżył się do mnie i rzekł bardzo uprzejmie: Pozwól pan, że się przedstawię. Nazywam się Lord! Bardzo mi przyjemnie odrzekłem: Jestem Adam niezgódka. Jakie to dziwne! ciągnął lord. Że ludzie nie rozumieją naszej mowy, chociaż mówimy przecież zupełnie wyraźnie. Nieraz też zastanawiały się nad tym, dlaczego w niektórych miejscach wiszą tabliczki z napisem: Zły pies! Żaden zły pies nigdy nie bywa zły! To nieprawda! Mamy wrażliwe serca i przywiązujemy się do ludzi, którzy nieraz bywają dla nas źli i niegodziwi! Powiem ci, lordzie! przerwał mu Rex. Że jesteś właściwie niedelikatny! Mój przyjaciel, pan niezgódka, był moim panem i czułem się w jego domu nie gorzej aniżeli tutaj, w psim raju. – Chodź, Adasiu – dodał, zwracając się do mnie. – Nie każdy lord jest prawdziwym lordem. Oprowadzę cię po naszym rajskim mieście. Pożegnałem lorda kwaśnym uśmiechem i udałem się z Rexem na zwiedzanie psiego raju, o którym nigdy dotąd nic nie słyszałem. – Ulica, którą teraz biegniemy, nazywa się ulicą Białego Kła – mówi Rex. – Prowadzi ona do bramy wejściowej, aż do placu doktora Dolittle. Popatrz, oto jest ten plac! Stoi na nim pomnik doktora Dolittle. Rozejrzałem się dokoła. Plac był po prostu wspaniały. Schludne, jasne domki otaczały go ze wszystkich stron. Przed domkami na miękkich poduszkach leżały świeżo wykąpane szczenięta. Niektóre z nich bawiły się piłkami, inne ssały kawałki cukru, jeszcze inne łapały muchy, które dobrowolnie wpadały im do pyszczków. Po środku placu stał pomnik starszego pana, pod którym umocowana była tablica z napisem doktorowi Dolity, dobroczyńcy i lekarzowi zwierząt, wdzięczne psy. Pomnik cały zrobiony był z czekolady i mnóstwo psów oblizywało go dokoła. Rex utorował mi drogę do pomnika, Wstyd mi się przyznać, ale zabrałem się do lizania czekolady na równi z psami, aż wreszcie odgryzłem doktorowi do Little połowę jego trzewika, czyli około pół kilo czekolady, którą zjadłem ze smakiem, gdyż zacząłem odczuwać głód. Codziennie, rzekł Rex, zjadamy cały pomnik doktora do Little i codziennie odbudowujemy go na nowo. Czekolady nam nie brak, jesteśmy przecież w raju. A gdzie mógłbym ugasić pragnienie? Zapytałem. Bardzo chce mi się pić. Nic łatwiejszego, zawołał Wesoło, Rex. Jesteśmy właśnie przed moim pałacem. Zapraszam cię do mnie na szklankę mleka. Domek Reksa zbudowany był z zielonych kafli. Na ganku leżały poduszki i dywany, na których wygrzewały się maleńkie mopsiki, zapewne dzieciarnia mego przyjaciela. W ogródku na tyłach domku rosły krzaki serdelkowe i kiełbasiane. Bez trudu zerwałem sobie kawał krakowskiej kiełbasy i dwa serdelki, które zjadłem z wielką przyjemnością. Zauważyłem nadto, że drzewka rosnące pod oknami miały zamiast konarów i gałęzi smakowite kości i zakwitały apetycznie różowym szpikiem. Gdy gościliśmy się w salonie, Rex nacisnął wystający ze ścian kran, z którego, ku memu wielkiemu zdziwieniu, zamiast spodziewanej wody trysnęło do szklanek schłodzone mleko o przemiłym smaku lodów śmietankowych. Wypiłem duszkiem trzy szklanki tego świetnego napoju, po czym ruszyliśmy z Rexem w dalszą drogę. Rex raz po raz kłaniał się rozmaitym swoim znajomym i o każdym miał zawsze coś do powiedzenia. Ta wyżlica to pani Nola. Nigdy nie rozstaje się z parasolką, chociaż deszczów u nas nie bywa, a słońce świeci od spodu. Ten wielki dok nazywa się Tango. Co dzień przejada się sardelkami i musi zażywać olej rycynowy. A ta para jamników to Sambo i Mimbo. Nie rozstają się nigdy i usiłują wszystkich przekonać, że krzywe nogi są najładniejsze. Tu przerwał i po chwili rzekł do mnie szeptem: Uważaj, wchodzimy teraz w ulicę Dręczycieli. Zobaczysz coś ciekawego. Istotnie ulica ta przedstawiała widok niezwykły. Po obu jej stronach, na kamiennych postumentach, stali chłopcy w różnym wieku i o rozmaitym wyglądzie. Można było rozpoznać wśród nich synów zamożnych rodziców i synów biedaków, chłopców czystych, starannie ubranych i umorusanych, rozczochranych brudasów. Każdy z nich kolejno wyznawał psim głosem swoją winę. Jestem dręczycielem, gdyż memu psu Filusiowi wybiłem kamieniem oko. Mówi jeden. Je, je, jestem dręczycielem, gdyż memu psu rozetce kazałem zjeść pieprz. Mówi drugi. Jestem dręczycielem, gdyż mego psa Jacka wypchnąłem do dołu z wapnem. Mówi trzeci. Jestem dręczycielem, gdyż mego psa Rysia szarpałem nieustannie za ogon. Mówi czwarty. W podobny sposób każdy z chłopców przyznawał się ze skruchą do swoich przestępstw popełnionych względem tego lub innego psa. Jak mnie objaśnił Rex, chłopcy, którzy dręczą psy, dostają się do psiego raju podczas snu, po czym wracają do domu w przekonaniu, że wszystko to im się tylko śniło. Jednak po jednym dniu pobytu na ulicy Dręczycieli, żaden z chłopców nie dręczy nigdy więcej swojego psa. Byłem szczęśliwy, że udało mi się uniknąć takiej hańby, chociaż wcale nie byłem znów taki dobry dla mojego Reksa i nawet pewnego razu pomalowałem go całego czerwoną farbą. Odetchnąłem z ulgą i od razu odzyskałem humor. To też gdy znaleźliśmy się na placu robaczków Świętojańskich, gdzie stały karuzele, huśtawki, beczki śmiechu i różne tak zwane psie figle, rzuciłem się wraz z innymi psami w wir zabawy. Było mi wesoło jak nigdy dotąd, jednak głód zaczął mi doskwierać i zauważyłem, że Rex począł niespokojnie węszyć. Chodź! Rzekł do mnie, zjemy coś lepkiego, a potem wrócimy do domu na sardalki. Po czym zaprowadził mnie na ulicę Biszkoptową, gdzie leżały stosy biszkoptów maczanych w miodzie. Były tak smaczne, że nie mogłem się od nich oderwać. pamiętaj się! Ostrzegł mnie Rex. My jesteśmy w raju, więc nam nic nie może zaszkodzić, ale ty łatwo możesz się rozchorować. Bardzo mnie interesowało, skąd w psim raju bierze się czekolada, biszkopty, miód i inne smakołyki. Kto buduje psie domki i pomnik doktora Dolittle? Skąd biorą się parasolki, kapelusze, czapraki, w które przystrajają się psy oraz ich rodziny? Uważałem jednak, że nie powinienem się o to pytać, gdyż byłoby rzeczą niedelikatną wtrącanie się do rajskich spraw. Pomyślałem sobie zresztą, że na to właśnie jest raj, a żeby wszystko zjawiało się w mig i nie wiadomo skąd. Zwiedziłem jeszcze z Reksem mnóstwo ciekawych rzeczy. Psi cyrk i psie kina, ulice baniek mydlanych, zaułek dowcipny i ulicę konfiturową, wyścigi hartów i teatr trzech pudli, hodowle kiszek kaszanych i pasztetowych, ogródki sezonowe, szczenięcą łaźnię oraz rozmaite inne rajskie urządzenia. Wracając na plac doktora do gdzie mieszkał Rex, wstąpiliśmy jeszcze do zakładu fryzjerskiego na ulicy Syropowej. Dwaj golarze z gór świętego Bernarda ostrzygli nas bardzo wytwornie, po czym jeden z nich rzekł do mnie z dumą: Nie wiem, czy szanowny pan zauważył, że w tutejszym klimacie pchły nie trzymają się zupełnie. Istotnie, odrzekłem: Macie tutaj rajskie życie. Stwierdziłem ze zdziwieniem, że zastrzyżenie nie zażądano od nas zapłaty. Idąc więc śladem Reksa, grzecznie podziękowałem, liznąłem mego fryzjera w nos i wyszedłem na ulicę. Słońce przygrzewało niezmiennie, i jak dowiedziałem się od Reksa, nigdy nie zachodziło. Gdy wróciliśmy do domu mego przyjaciela, kazał on swoim szczeniętom opróżnić poduszki na ganku i zaproponował mi, abym wyciągnął się obok niego. Leżeliśmy tak mile sobie gawędząc i przyglądając się ruchowi na placu. Jak odróżniacie jeden dzień od drugiego? zagadnąłem Rexa. Skoro słońce u was nie zachodzi i nigdy nie bywa nocy. Bardzo prosto! odrzekł Rex. Gdy pomnik doktora Dolittle zostaje doszczętnie zjedzony, wiemy, że upłynął jeden dzień! Budowa nowego pomnika zabiera tyleż godzin, co jego zjedzenie. Odpowiada to zatem ziemskiej dobie. W ten sposób obliczany jest tutaj czas. Tydzień określamy nazwą siedmiu pomników. Trzydzieści pomników stanowi miesiąc. Rok składa się z trzystu sześćdziesięciu pięciu pomników. Na placu tabliczki mnożenia mieszka dwudziestu terrierów. Brachmistrzów, którzy stale są zajęci liczeniem kolejnych pomników i prowadzą kalendarz psiego raju. Tak sobie gawędząc z Reksem dowiedziałem się od niego rozmaitych szczegółów o pośmiertnym życiu psów. Czułem się bardzo dobrze w jego domu. Po pewnym jednak czasie zacząłem się nudzić, sprzykrzyły mi się biszkopty, czekolada i wędliny, i ogromnie zachciało mi się zjeść trochę krupniku i marchewki, którą tak pogardzałem w domu. Odczuwałem zwłaszcza brak chleba. Biegłem myślami do Akademii Pana Kleksa i z rozpaczą myślałem o tym, co by było, gdybym miał już zostać na zawsze w psim raju. Pewnego dnia leżałem sobie w ogródku i wygrzewałem się na słońcu razem z małymi mopsikami Reksa. Nade mną zwisały z krzaków serdelki, na które patrzyłem z obrzydzeniem. Aga! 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 Usłyszałem nagle nad sobą znajomy głos. Zerwałem się na równe nogi i ku mojej wielkiej radości ujrzałem Mateusza, który siedział na gałęzi szpikowego drzewa z maleńką kopertą w dziobie. Mateusz! Jak się cieszę, że Cię znowu widzę! Zawołałem. Jak to dobrze, żeś po mnie przyleciał! Co za szczęście! Mateusz sfrunął na ganek i podał mi kopertę. Był to list od pana Kleksa, który pouczał mnie, w jaki sposób mam wdychać i wydychać powietrze, aby dowolnie kierować swoim lotem. Przemówiłem wtedy w psim na rzeczu do psów, które zbiegły się na widok Mateusza, podziękowałem im za gościnę i za dobre serca, uścisnąłem na pożegnanie mego drogiego Reksa i całą jego rodzinę i udałem się wraz z nim i z bulldogiem Tomem do bramy wyjściowej. Mateusz leciał nade mną, wesoło pogwizdując. Uprosiłem Toma, aby dał mi do mojej kolekcji jeden guzik od swego fraczka, po czym raz jeszcze rzuciłem okiem na psiraj i opuściłem jego gościnne progi. Wciągnąłem powietrze do płuc znanym mi sposobem, wydołem policzki i uniosłem się w górę. Jakiś czas słyszałem jeszcze pożegnalne ujadanie psów. Niebawem jednak psiraj począł oddalać się ode mnie. Stał się jak mały niebieski obłoczek, aż wreszcie całkiem zniknął mi z oczu. Leciałem obok Mateusza, kierując się wskazówkami, których udzielił mi w liście pan Kleks. Po kilku godzinach lotu ujrzałem pod sobą w świetle zachodzącego słońca dachy domów i ulice naszego miasta. Emia, już blisko! Krzyknął mi w ucho Mateusz, co znaczyło? Akademia już blisko. Rzeczywiście, po chwili dostrzegłem mury akademii, park otaczający ją ze wszystkich stron i samego pana Kleksa, który wyleciał mi na spotkanie i z daleka wymachiwał rękami na powitanie. Przed zapadnięciem mroku byliśmy już w domu. Okazało się, że nieobecność moja trwała 12 dni. Nie umiem po prostu opisać radości, jaką odczuwałem z okazji powrotu na Ziemię. Koledzy nie mogli się mną nacieszyć, natomiast pan Kleks kazał mi złożyć uroczyste przyrzeczenie, że już nigdy więcej nie będę latał. Przyrzeczenie takie złożyłem i dotrzymam go z całą pewnością.